Jak łowić w ciepłych krajach? Jedziesz na wczasy i chcesz się dowiedzieć, jak połowić takie giga mocarne, potężne ryby? To oglądaj ten film, a ja powiem Ci najważniejsze rzeczy, które warto wiedzieć. Numer 1 to zdecydowanie wędka travelowa. Ja mam akurat taką do 6 gramów, żeby czuć branie nawet najmniejszej rybki. Dobór przynęty też jest bardzo ważny. Ja akurat mam taki multicolor od Great Fisha 5 cm i pozwala mi to złowić bardzo dużą gamę gatunków. Woda w oceanie jest bardzo czysta, dlatego też bardzo ważne jest używanie fluorokarbonu za każdym razem. Jednak niektórych ryb nie da się złowić na przynęty sztuczne i warto posługiwać się tym, co natura daje, dlatego na przykład warto zbierać małże z kamieni, różne ślimaki, łowić na krewetki oraz takie przynęty naturalne. Miejsce też ma bardzo duże znaczenie. Jeśli macie dostęp, to najlepiej pójść na takie bardzo odludne. Ja niestety nie mam takiego luksusu, najlepiej byłoby w ogóle łowić w porcie, ale jest to niestety nielegalne, więc ja szczerze chodzę po prostu gdzie popadnie. Jeśli potrzebujecie w czymś pomocy, chcecie, żebym coś bardziej sprecyzował lub nagrał, to piszcie śmiało w komentarzu, na pewno postaram się to zrobić. Ja życzę wam miłego wieczorku, albo w sumie nie wiem, kiedy to wstawię. Siemano.